Witajcie w podcaście w Szkole Ojców Kościoła. Jesteśmy w przededniu Bożego Narodzenia. Już lada chwila będziemy wspominać tę tajemnicę Boga, który stał się człowiekiem dwa tysiące lat temu, narodził się jako Jezus Chrystus. Tajemnicę, która była gorsząca dla umysłowości pogańskiej, bo jak pomieścić to w głowie, że ten niezmierzony Bóg, absolut, który wszystko stworzył, który jest ponad wszystkim, co znamy, ponad wszystkim, co możemy sobie wyobrazić, nawet ponad tymi pojęciami istnienie, bycie, stąd też na przykład niektórzy teologowie i filozofowie mówili o tym, że Boga nie ma, Bóg nie istnieje, ponieważ On jest samym istnieniem, On jest ponad istnieniem, także po prostu w tych naszych kategoriach językowych trudno jest w ogóle pomieścić to słowo Bóg, to pojęcie Boga. Ono przekracza wszystko. Jak to sobie uzmysłowić, jak się z tym pogodzić, że tenże niezmierzony Bóg stał się człowiekiem, stał się jednym z nas? Prorocy Starego Testamentu oczywiście zapowiadali te szczęśliwe czasy, kiedy Bóg zbliży się do człowieka, będzie Emanuelem, czyli Bogiem z nami. Ale chyba nikt z nich nie podejrzewał, że tenże Bóg będzie z nami, wśród nas do tego stopnia, że przyjmie naszą naturę, że przyjmie nasze doświadczenie, naszą egzystencję, nasz los, nasz ludzki los stanie się Jego losem. Tak daleko sięga niesamowitość Bożego Narodzenia. Dla nas oczywiście to pojęcie wcielenia i narodzenia się Boga, w ogóle samo to stwierdzenie Boże Narodzenie nie jest niczym nowym, ponieważ w naszej kulturze osłuchaliśmy się właśnie z tymi sformułowaniami, z tymi pojęciami. Natomiast kiedy wejdziemy w tę rzeczywistość, to możemy się zdumiewać tym, że Bóg stał się człowiekiem, że Bóg się narodził. Ten, który jest wieczny, narodził się w którymś momencie czasu. Ten, który wszystko stworzył, ten, który stworzył materię, ten, który stworzył świat, stał się materią, stał się ciałem. To dlatego można powiedzieć, że Boże Narodzenie jest skandalem. Lata temu napisałem taki esej dla teologii politycznej właśnie zatytułowany Boże Narodzenie jest skandalem i sam ten tytuł wywołał spore kontrowersje. Nie formułowałem go, nie układałem go w tym celu, żeby wywoływał kontrowersje, tylko w tym, żeby przebić się przez pewnego rodzaju przyzwyczajenia, jakie mamy, przyzwyczajenia religijne i wejść w tę rzeczywistość. Natomiast sam ten tytuł wywołał gwałtowną reakcję wielu osób, które zaczęły komentować właśnie pod tym tekstem, nie przeczytawszy go prawdopodobnie, bardzo negatywne opinie na temat właśnie tego, że Boże Narodzenie nie może być skandalem. Dlaczego ktoś obraża Boże Narodzenie? Natomiast fakty są takie, że Boże Narodzenie jest dla naszego ludzkiego sposobu myślenia skandalem, ponieważ przekracza nasze wszelkie oczekiwania i nasz, powiedzielibyśmy, taki naturalny zmysł porządku rzeczy, ten sam fakt, że ten niezmierzony Bóg, Pan, Stwórca, Absolut stał się stworzeniem, stał się ciałem, stał się jednym z ludzi, stał się człowiekiem. Wieczny Bóg ograniczył się do czasu. Ten, który jest nieskończony, wszechogarniający, ograniczył się do ludzkiego ciała, które ma swoje granice, ma też swoją czasowość, to znaczy to ciało się zużywa, starzeje, niszczeje, ale też rośnie. I ten, który jest ponad czasem, który stworzył czas, właśnie niejako ograniczył się do czasu ludzkiego życia. Jest to po prostu niesamowita prawda, ale równie niesamowite jest to, że Bóg stał się dla nas dotykalny. W sensie dosłownym święty Jan napisał, że myśmy dotykali Jego, myśmy dotykali Boga. I na przykład w sakramentach tak samo Bóg jest dotykalny, Bóg jest przyjmowany przez nas przez materię tego sakramentu, przez chleb, przez wino, przez olej, przez nałożenie rąk. Bóg stał się dostępny dla zmysłowego dotyku. Wiele kolęd kontemplowało tę prawdę, że nowonarodzony Jezus Chrystus był pieszczony na rękach Maryi. Bóg był pieszczony, pielęgnowany przez swoje stworzenie, przez człowieka, którego ten Bóg powołał do życia. A więc Bóg sam zstąpił do nas, stał się nam bliski, przyjmując naszą naturę, stając się jednym z nas. A później możemy się Nim karmić w każdej Eucharystii i On dosłownie żyje w nas. To jest tajemnica wcielenia, to jest tajemnica Bożego Narodzenia. Jeden z bardzo wczesnych, jeden z najwcześniejszych ojców Kościoła, święty Ireneusz z Lyonu, powiedział kiedyś, że Bóg stał się człowiekiem po to, abyśmy my w Nim stali się bogami. I rzeczywiście w Jezusie Chrystusie Bóg zanurzył się w naszą egzystencję, zanurzył się w nasz ludzki los i dzięki temu my mamy szansę na to, żeby zanurzyć się w Jego życiu, w życiu Boga. To jest ta wzajemność, to jest ten pokój, który Chrystus ustanowił pomiędzy niebem i ziemią w sobie samym, w swojej osobie, która łączyła naturę boską i naturę ludzką. W nim te dwie natury, te dwa światy się zjednoczyły. Stąd też chrzest, baptizo z greckiego, czyli zanurzenie, zanurzenie w Chrystusie. Chrzest jest zanurzeniem w Chrystusie, ale może tak być, możemy się zanurzyć w Chrystusie, czyli w Bogu, dlatego że Bóg wcześniej stał się człowiekiem, Bóg wcześniej zanurzył się w nasz los, a my możemy zanurzyć się w Jego boskim istnieniu. Czyli, jak mówi święty Ireneusz z Lyonu, Bóg stał się człowiekiem, abyśmy my stali się bogami. Bóg zesłał swojego Syna, abyśmy my stali się synami Boga Ojca. Święty Jan z Damaszku, jeden z ojców i doktorów Kościoła Wschodniego, pisał tak: Bóg jest bez początku i bez końca, wieczny i zawsze istniejący, niestworzony, niezmienny, nieodmienny, prosty i niezłożony, bezcielesny i niewidzialny, niedosiężny, niczym nieobjęty, nieskończony, niepojęty, nieogarniony, dobry, sprawiedliwy, Stwórca wszystkiego, wszechmocny, wszechwładny, wszystko wiedzący, nad wszystkim roztaczający opatrzność. I ten sam Bóg stał się człowiekiem, stał się jednym z nas, a następnie pozwolił na to, abyśmy się Nim karmili, aby On żył w nas i my, abyśmy przemieniali się w Niego. Pobądźmy przez chwilę z tą prawdą, pokontemplujmy przez moment tę niesamowitą tajemnicę. W pierwszym liście świętego Jana czytamy, że jeszcze się nie ujawniło, jacy będziemy. Wiemy to, że będziemy tacy jak On. I przeczytam wam na ten temat fragment niezwykłego poematu świętego Symeona, nowego teologa, który zachwyca się właśnie tą bliskością Boga, bliskością Boga, którego można dotknąć, bliskością Boga, który wszedł w nasz świat. Posłuchajcie. Gdy padłem u stóp tego, który mnie oświecił, uważaj dobrze, co powiem, ten, który mnie oświecił, dotyka swymi rękoma moich więzów i ran, a tam, gdzie dotknie jego ręka i dokąd zbliży się jego palec, natychmiast opadają więzy i znikają rany. Gdy tylko zostałem oczyszczony i uwolniony od swych więzów, wtedy dotyka mnie ręka Boga. Wydobywa mnie całego z bagna, całuje mnie, rzuca mi się na szyję i okrywa mnie pocałunkami. Całkowicie przedtem wyczerpanego i pozbawionego sił bierze mnie na swe ramiona i pokazuje inne rzeczy. To, co znajduje się w świetle. Pozwala mi kontemplować, jak bardzo On sam mnie przekształcił, odnowił i wydobył z zepsucia. Obdarzył mnie życiem nieśmiertelnym, przyodział mnie w szatę niematerialną i jaśniejącą. Dał mi sandały, niezniszczalny pierścień i wieniec, a potem się oddalił. Gdy mnie opuścił i zostałem zupełnie sam, nie byłem zadowolony z tego wszystkiego, o czym mówiłem, że mnie obdarował, że mnie napełnił tymi niesłychanymi dobrami, ponieważ mnie całego odnowił, całego uczynił nieśmiertelnym, całego przebóstwił i przemienił w Chrystusa. Jednak brak Jego obecności sprawił, że zapomniałem o wszystkich tych dobrach, bo On był tym, którego szukałem, Jego pragnąłem. Urzeczony byłem tym, który przez blask swego piękna zranił mnie, rozpromienił i całego rozpalił. Kiedy to przeżywałem, kiedy tak płakałem i krzyczałem z bólu, On usłyszał moje wołanie.
Ze swych niewyobrażalnych wysokości nachylił się i spojrzał na mnie. I znowu ulitował się nade mną i sprawił, że ujrzałem tego, który dla wszystkich jest niewidzialny, na ile widzenie go jest możliwe dla człowieka. Podziwiałem go, byłem zachwycony i zalękniony, a jednocześnie rozradowany. Widzę go znowu w moim domu. Cały się w nim nagle znalazł. Niewyrażalnie ze mną zjednoczony, bliski mi w niewysłowiony sposób i zjednoczony ze mną bez pomieszania, podobnie jak ogień łączy się z żelazem i światło z kryształem. Uczynił mnie jakby ogniem i stałem się jakby światłem. Staliśmy się jednym bytem, ja i ten, z którym byłem zjednoczony. Jak mam więc teraz siebie nazywać? Z natury jestem człowiekiem, przez łaskę Bogiem, bo oczyszczony potokami łez, złączony z przebóstwionym ciałem jak z samym Bogiem, w tym niewyrażalnym zjednoczeniu ja sam staję się także Bogiem. Patrz, co za tajemnica, dusza i ciało, ponieważ przyjęły w komunii Chrystusa i piły Jego krew, stają się Bogiem przez uczestniczenie. Nazywane są tym samym istnieniem, Jego imieniem, tego, w którym istotowo uczestniczyli. Ale nie pytaj mnie o te niebiańskie rzeczywistości, bo jeśli byłeś zjednoczony ze światłem, ono samo nauczy cię wszystkiego, ono ci wszystko objawi i sprawi. Sprawi, że stopniowo będziesz widział wszystko, wszystko, czego powinieneś się dowiedzieć. Innym sposobem, z pomocą słów, nie można poznać tamtych rzeczywistości. Panu niech będzie chwała na wieki. Amen. Święty Symeon, nowy teolog, hymn trzydziesty. Takie właśnie jest Boże Narodzenie. Bóg, który zamieszkuje wieczność niezmierzoną, zamieszkał pośród nas, jako jeden z nas, aby później zamieszkać w nas samych. Zresztą święty Efrem Syryjczyk, także ojciec i doktor Kościoła, w jednym ze swoich poematów pisał, że Maryja połknęła słońce, połknęła ogień słońca, ponieważ Chrystus, Bóg jest słońcem i ona połknęła słowo Boga, które było Bogiem, czyli połknęła wieczny ogień, wieczne słońce, tak żeby począł się w jej własnym łonie i ona sama rozpaliła się tym ogniem, ona sama została wypełniona słońcem, jak krzew gorejący, który płonął, a się nie spalał. Ona połknęła ogień Boży i sama zaczęła być płomieniem. Boże Narodzenie jest tajemnicą, która zapowiada nam również dla nas tę samą przemianę. I tego też Wam życzę z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, żebyście również szli tą drogą przemienienia, która jest centrum, sercem tajemnicy wcielenia, a w związku z tym także świąt, które są tuż przed nami. Wszystkiego najlepszego. Do usłyszenia.